Dlaczego manifestacja nie jest natychmiastowa i jak samym myśleniem możesz ją jeszcze bardziej spowalniać? A więc jak wiadomo, manifestujemy samymi myślami i to, na czym skupiamy swoją uwagę, rośnie w naszym życiu. A więc wyobraź sobie taką sytuację, że siedzisz sobie po prostu, nie wiem, na zewnątrz i myślisz sobie o wypadku samochodowym i nagle masz wypadek samochodowy. Myślisz sobie o swojej śmierci, umierasz w sekundę. Myślisz o śmierci swoich bliskich, oni wszyscy umierają. Jesteś zdenerwowany na kogoś, nagle tej osobie się coś dzieje, wszystko przez twoje myśli. I powiedz mi, czy ty byś tak chciał, chciała funkcjonować? Że pomyślisz sobie o słoniu z Afryki i ten słoń nagle pojawia się w twoim pokoju. Byłoby to trochę problematyczne, no nie? Okej, no to teraz o tym, dlaczego opóźniasz swoje manifestacje. Jest to spowodowane tym, że ciągle utrzymujesz się w stanie, że nie masz, gdzie to jest, jak to się pojawi, ale jeszcze tego nie mam, a kiedy to będzie, a już bardzo dużo, długo czasu czekam. Więc ty ciągle utożsamiasz się z wersją siebie, z wersją osoby, która nie ma. No i dlaczego jest tutaj ważna ta cierpliwość i dieta mentalna? A więc wybierz sobie jakieś swoje marzenie i musisz zachowywać się jak osoba, która już to ma mentalnie i że już to posiada. Ma zmienione myśli na takie, które by miała, jakby miała to, co już osiągnęła. I, i teraz masz wystarczająco dużo czasu, aby utwierdzić się w przekonaniu, czy ty to naprawdę chcesz w życiu. Jeżeli chcesz, to trwasz przy tym i skupiasz się na tym, że masz, a nie na tym, że tego nie masz. Musisz przestać utożsamiać się z osobą, która nie ma, nie wie, nie posiada. Musisz być trochę taka natrętna, jeżeli chodzi o twoje marzenie. I zaraz ci tutaj przytoczę fragment z Biblii, który o tym mówi. Jest to fragment o tym, jak jeden gość przychodzi do sąsiada i prosi go o, nie wiem, tam trzy chleby, bo ktoś tam do niego przyjechał i on nie ma czym go ugościć, no nie? No i tutaj to ostatnie zdanie jest bardzo, bardzo ważne. Ta osoba, która ma te chleby, mówi, że no nie mogę wstać, obudzę swoją całą rodzinę i, i no nie mogę ci tego dać. Ale ty ciągle prosisz, ciągle prosisz o te chleby, czyli ciągle prosisz na przykład o to swoje marzenie, tylko wstanie tak, jakbyś już miała. I tutaj jest bardzo ważny fragment. Chociażby nie wstał i nie dał z tego powodu, że jest jego przyjacielem, to z powodu natręctwa wstanie i da mu, ile potrzebuje. Więc ty <laughs> musisz upierać się i być trochę jak taki Takie rozwrzeszczone dziecko w sklepie i matka, zauważ, weźmie mu tego cukierka, tego lizaka i masz już, daj mi spokój, tylko nie płacz i już więcej mnie o to nie proś. Dokładnie takim trzeba być i być zuchwałym w swoich marzeniach. O tym bardzo często mówi Neville. Bardzo polecam jego wykłady i ogólnie całą jego naukę. Więc to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że dowiedziałeś się czegoś nowego o manifestacji, które jest też podparte pismem, no bo osoby trochę źle interpretują Pismo Święte, a jest tam w nim bardzo, bardzo dużo takich fajnych szczególików dotyczących manifestacji i jak wieść to spełnione życie.